Witam Was bardzo serdecznie w JukeGames News. Dziś jest poniedziałek, mam nadzieję, że wspaniale spędziliście te święta i jesteście przygotowani na przywitanie nowego roku. My tymczasem zobaczmy, co czeka na nas w dzisiejszych wiadomościach.
In the form of his body.
Ludobójca tyran czy zdobywca Europy?
A seasoned warrior by his twenties, he, alongside his brother Carloman, rose to power.
Historia Karola Wielkiego. Project Cars Renault Sport Car Pack D L C już dostępny. Ori and the Blind Forest Definitive Edition opóźniony do dwa tysiące szesnastego roku. Aby uczcić niedawne wydanie epoki Karola Wielkiego, największą ekspansję dla Total War Attila, historyk i archeolog doktor Paul Harrison zabiera nas w podróż przez najważniejsze wydarzenia z życia jednego z najsłynniejszych i najbardziej przerażających władców. Wraz z prowadzeniem ryce-, rycerzy i innych jednostek nowej ery, konflikt na polu bitwy dokonuje symbolicznego zwrotu. Z ponad pięćdziesięcioma dostępnymi prowincjami, nową mechaniką kampanii, szczegółowym i wyrazistym położeniem geopolitycznym, gra zapewni setki godzin rozrywki.
God has raised you to the honor of the kingdom.
Project Cars kontynuuje swój program ciągłych aktualizacji i nowych treści wraz z wydaniem Renault Sport Car Pack, który zawiera pięć niesamowitych maszyn i specjalnych pojazdów dywizji Renault. Nowymi pojazdami zawartymi w Renault Sports są między innymi Renault Sport R S zero jeden, Formuła Renault, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy Renault Alpine i wiele więcej. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie inne pojazdy zostały dodane, zapraszam Was na naszą stronę internetową. Może to być oczywiste dla fanów oryginalnej wersji, którzy zdali sobie sprawę, że ten rok wkrótce dobiegnie końca, ale studio obiecało, że wkrótce ujawni więcej szczegółowych informacji. Ori and the Blind Forest został ogłoszony na Gamescom tego roku. Deweloper obiecał dodać nowe treści do gry i uwzględnić sugestie fanów sagi podczas reedycji. Moon Studios planował wydać Ori w te święta, ale wydanie zostało przesunięte na wiosnę dwa tysiące szesnastego roku. To by było na tyle w dzisiejszych wiadomościach, które dla Was na dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że wydają Wam się ciekawe. My pamiętajcie, widzimy się już jutro, a ja tymczasem życzę Wam udanego dnia. Do zobaczenia. Cześć!